Mattheus Czellnik, młody działacz mniejszości niemieckiej, działacz regionalnego stowarzyszenia, człowiek aktywny na różnych obszarach, zainteresowany historią, przede wszystkim historią swoich stron rodzinnych, historią Heimatu, historią swojego miasta. Jako że jest pan z Dobrodzienia, to w takim razie przywitam się. Guten Tag.
Guten Tag.
Mam pytanie dotyczące pańskiego imienia. Proszę powiedzieć, w jakiej formie to imię znajduje się w pana dowodzie osobistym czy paszporcie, w polskim dowodzie osobistym.
Jest w formie Mattheus, czyli tak jak się nazywam, no, drugie imię Józef, też jest nie Józef, tylko Józef. Mamie dali dokument, który miała podpisać, że zgadza się po prostu z tym imieniem i nie będzie miała roszczeń do niego później. Taki był dokument, mama takie coś podpisała.
Proszę w takim razie powiedzieć też kilka słów o swojej rodzinie. Z tego co wiem, pan się interesuje też szerzej trochę historią rodziny, czy ogólnie przodkami.
Mam zbudowane drzewo genealogiczne. Jest to w formie cyfrowej, ale i też papierowej. Dokopałem się do przodków sprzed 200 lat. Czy to poprzez księgi parafialne, czy akty urodzeń w urzędzie. Czy też w archiwum tutaj w Opolu, jak szukałem. Jestem siódmą generacją, już pokoleniem, które mieszka w Dobrodzieniu. To wszystko, co wiąże z Dobrodzieniem, to zawdzięczam też moim rodzicom i moim dziadkom. Oni we mnie zasiali to, że wiem, kim jestem. Jestem Górnoślązakiem, ale jestem też i Niemcem zarazem. Że mam po prostu tą swoją tożsamość.
Jest pan też członkiem, właściwie aktywnym członkiem takiego regionalnego stowarzyszenia, które się zajmuje, no można powiedzieć, popularyzacją historii, czy ogólnie też miejsc pamięci związanych z tą taką lokalną ojczyzną.
Naszym głównym celem jest po prostu dbanie o historię naszego regionu, naszych gmin, czyli Dobrodzienia i Zębowic. Dbamy o to, żeby ta historia nie uciekła gdzieś kiedyś i żeby ktoś po prostu tego dobytku kulturalnego nie zniszczył.
Dlaczego pan się zaangażował w działalność tego stowarzyszenia?
Najpierw członkiem został mój dziadek. I dziadek powiedział, no chodź przyjdź na jedno spotkanie i tam się dowiesz wielu ciekawych rzeczy. Zainteresowało mnie to.
Jest pan także działaczem Związku Młodzieży Mniejszości Niemieckiej. Może kilka słów na ten temat.
Powstała grupa młodzieżowa w Dobrodzieniu, Jugend Aktiv, której jestem w sumie, no można powiedzieć, przewodniczącym tej grupy. I zostałem poproszony, bo niedawno mieliśmy wybory tutaj do zarządu w BJDM-ie, żebym przyjechał na te wybory. Jak się okazało, zgłoszono moją kandydaturę, zgodziłem się. I tak zostałem członkiem Związku Młodzieży Mniejszości Niemieckiej.
Ma pan w sobie taką silną tożsamość, można powiedzieć, taką tożsamość śląską i niemiecką. Czy na co dzień osoby z panem mające jakiś kontakt, czy one też w jakiś sposób odczuwają to, że spotykają śląskiego Niemca?
Myślę, że Tak, bo jednak na co dzień posługuję się też gwarą, czy to w pracy, czy w domu u siebie.
Pochodzi pan z gminy, oczywiście w województwie opolskim tych gmin jest sporo, które mają dwujęzyczne nazwy miejscowości, ale akurat pańska gmina również, czyli nawet przejeżdżający ludzie gdzieś tranzytem przez Dobrodzień nie są w stanie nie zauważyć tego, że no jest to miejscowość, czy jest to okolica, w której mieszkają także Niemcy.
Dla nas jako mniejszości narodowej jest to bardzo ważne, bo to przypomina po prostu nam, że jesteśmy zauważalni, że jesteśmy tu, że istniejemy. To tak samo jak mniejszość łużycka po prostu też mają podwójne tablice. I to każdy jak przejdzie, czy tam, czy tu, zauważa, że jest tutaj mniejszość, więc ten region jest bogaty kulturowo. To chyba jest największe bogactwo, jakie możemy mieć.
Dziękuję bardzo za interesującą rozmowę i za miłe spotkanie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do widzenia.